Siemano. Wtorek jestem tutaj z Michałem u niego na siłowni. Jest to domowa siłownia, bardzo fajna. Mamy stół, wyciąg, jakieś tutaj pierdoły ewentualnie do podciągania. W sobotę są zawody w Międzychodzie. Przygotowuję się, to może za dużo powiedziane. Po prostu sobie rekreacyjnie robię trening z Michałem i za pewnie takiego treningu wrócę, nie wiem, za półtora tygodnia. To zrobię sobie po Międzychodzie jeszcze z 4 dni przerwy i dopiero wracam. Zobaczcie sobie teraz z Łochowa, tutaj zmontuję fragmenty, tam nie mam nagranych swoich walk. One są podlinkowane z timestampami do live'a, który był robiony. Miałem też walkę indywidualną z Witkiem. Również jest do tego link. Notabene wygrałem ją. Witkowi dzięki z tej strony, Witek, że ta walka była taka fajna, była bardzo ciężka. Może wyglądała, że była nie ciężka, ale była ciężka. Witek jest trudnym zawodnikiem. Trochę go stremowało, no i tam te stremowanie, wydaje mi się, spowodowało to, co spowodowało. Dobra, dzisiaj tak sobie rzucimy kilka ćwiczeń. Na razie rozgrzewka, później ćwiczenia główne i może chwilę postoimy przy stole z Michałem, zobaczymy.
Kurde, już wyjebany jestem, a ty będziesz nagrywać.
24 czerwca, Park Dębinka, Łochów. Jesteśmy na drugich mistrzostwach Łochowa. To jest otwarcie wakacji z siłowni Łochów. Tutaj jest Alex.
Kto to? No jest, to prawda, racja.
W końcu dotarłeś. Ile czasu?
Pozdrawiam wszystkich, już jestem, ale będzie jeszcze lepiej, jak poczniemy od 9:00.
Tak jest. Tutaj jeszcze jest nasz organizator już zmęczony, chociaż jeszcze nie zaczęliśmy.
Szanowni Państwo, ogarnijcie się i wyjdźcie z domów, kurde.
Co?
Możemy wziąć auto?
Drugi organizator, dawaj dwa słowa.
Cześć, witam. Daniel,
Dwa słowa.
Ale to poczekaj, bo ja w końcu nie wiem,
współorganizator tej imprezy.
Bardzo dobrze.
co mam robić, bo ten głośnik jest tutaj, czy co?
Ten głośnik jest tutaj, my jedziemy.
Przestawić możesz na razie tam.
O, fajne medale. Nagroda specjalna. Wygląda jak taki udziec w mięsnym.
Hmm?
Taki uciec w mięsnym, wiesz, jak są do z mięsnego, połamane na czarno.
To jest udziec tego, Konrada.
A, w centrum.
Że ja muszę to spróbować.